Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się Tak, a dzisiaj będziemy rozmawiali dla odmiany o piłce nożnej, bo nagrywam już tak rzadko, że po drodze zbiera się sporo rzeczy. Kończy się to w ten sposób, że chyba zostawiam sobie tylko i wyłącznie tematy, które nie są jakoś bardzo palące i tak dalej, i jeżeli odniosę się do nich kawałek później, to nic strasznego się nie stanie. Zachęcam do patrzenia. Wiele osób w zrozumiały sposób jara się tym, co w Bayernie zrobił Hansi Flick. Hansiego Flicka niestety, na szczęście, zależy od tego, jak podchodzi się do życia, nie będzie już w Bayernie w następnym sezonie. Mnie osobiście to cieszy, bo Hansi Flick jest być może najlepszym trenerem Bayernu, jakiego miałem wątpliwą przyjemność oglądać. Natomiast news, jaki chciałem Wam tutaj przedstawić, news niezbyt świeży, jak to w tym filmie, jest taki, że nowym opiekunem Bayernu będzie niejaki Julian Nagelsmann. Julian Nagelsmann, który ma prawdopodobnie najlepszy stosunek tego, jak jest młody i tego, jak jest poważany, jak duże ma umiejętności, jak jest szanowany. Jest to trener, który jest absolutnym ewenementem. No i tenże trener opuści Lipsk, w którym miał bardzo fajny projekt, i zasili Bayern. Bardzo mi się ten transfer, ta przeprowadzka nie podoba i nie życzyłbym sobie, żeby ona miała miejsce. I to nie jest tak, że ta przeprowadzka nie podoba mi się dlatego, że uważam, że Bayernowi nie pyknie, że złamie ona Nagelsmannowi karierę czy cokolwiek w tym guście. Jeżeli znacie mnie choć trochę, choćby z tego kanału, to doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że ja czysto sportowo oczywiście Bayernowi życzę absolutnie wszystkiego, co najgorsze. Najlepiej to, żeby wszystkie mecze przegrywali 4-3 po hat-tricku Lewandowskiego. Przeprowadzkę Nagelsmanna tamże właśnie na Allianz Arena nie potrafię sobie wyobrazić lepszego ruchu ze strony Bayernu. I nie zamierzam się tutaj rozwodzić nad tym, że to trener z wizją, że to jest potencjalnie projekt na 20 lat. Znaczy, takie rzeczy się obecnie już raczej nie zdarzają, ale jeżeli z kimś, to chyba właśnie z Julianem Bayern może coś takiego planować. Nie chcę też dyskutować z tym, że spadła mi tam flaga i że jestem profesjonalny jak zawsze. Nie chcę kwestionować tego, że wiele osób mówi, że Bayern jest inny, że nie wchodzi w Superligę i nie jest taki jak inne wielkie kluby, ma duszę, serce i tak dalej, a tymczasem podbiera największemu rywalowi prawdopodobnie najważniejszy element układanki. To wszystko to tam kindybał. Ja chciałem się odnieść do tego, że Monachium, żeby móc sfinalizować ten swój ruch, musiało wyłożyć 25 milionów euro aż na Juliana Nagelsmanna. I wydaje mi się, że najwyższy czas, najwyższa pora, żeby takie kwoty zaczęły padać za trenerów. Zawsze dziwnym mi się wydawało to, że wielkim wydatkiem jest to, że nie wiem, że za kontrakt Mourinho jakieś tam 8 milionów euro trzeba było wydać i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy w momencie, w którym prawdopodobnie każdy, choć trochę interesujący się bardziej piłką nożną człowiek, jest w stanie dostrzec, zaakceptować fakt, bo to nie jest kwestia opinii, to jest fakt, że trener, kierownik projektu sportowego, innymi słowy, człowiek, który odpowiada nie tylko za taktykę, ale również za to, jaki jest mental w drużynie, jak są organizowane również po części przygotowania fizyczne. Pozdrawiamy Zizou i ponad 50 kontuzji w Realu Madryt w tym sezonie. I cała masa jeszcze innych rzeczy, tak? Budowanie wizerunku klubu na konferencjach prasowych, też budowanie wizerunku klubu tym, czy jest się zawieszanym, czy nie. Pozdrawiamy pana Ronaldo Koemana. Naprawdę nie widzę powodu, dla którego sprowadzenie kogoś takiego jak na przykład, nie wiem, Renato Sanches swego czasu powinno kosztować Bayern więcej niż zatrudnienie takiego fachowca, kogoś o takiej renomie jak Julian Nagelsmann. I wydaje mi się, że oczywiście powszechny jest taki pogląd, że za dużo jest pieniędzy w piłce, że ceny galopują idiotycznie. Nie mówię tutaj jednak o tym, że w piłkę należy pompować jeszcze więcej pieniędzy. Chodzi mi o samą proporcję między tym, ile się wydaje na piłkarzy, a ile na trenerów. I to wydaje mi się takim zdrowym objawem, takim zdrowym znakiem i liczę na to, że faktycznie tak coraz częściej będzie, że coraz częściej też różnice na tym najwyższym poziomie będzie robiła myśl szkoleniowa, a nie to, kto ma szybciej biegającego skrzydłowego. Najlepiej, żeby to nadal była pewna kombinacja tego wszystkiego, ale im większe pieniądze są wydawane na trenerów, to wydaje mi się, że tym bardziej stabilne będą ich posady, nieco paradoksalnie, a przez to będziemy oglądali bardziej dopracowane drużyny. No a koniec końców wszyscy na tym skorzystamy, bo będziemy mieli do czynienia z lepszą piłką nożną. Lepsza piłka nożna jest lepsza od gorszej piłki nożnej. Końca dobiegł sezon w Hiszpanii. Wiemy już, że pierwsze miejsce na koniec zmagań La Liga zajęło Atletico. Atletico, które długi czas sprawiało wrażenie, jakby miało dużą ochotę na to, żeby zmarnować naprawdę potężną przewagę, jaką sobie w którymś momencie w lidze wypracowali. Ostatecznie jednak ten, nie powiedziałbym, że wybitny, ale po prostu bardzo dobry sezon Atleti nałożył się na słabe okresy zarówno Barcelony, która po prostu ma kryzys sportowy, jak i Realu, który nawiedziła jakaś naprawdę plaga, jeżeli chodzi o kontuzję, ale wydaje mi się, że nie można w żaden sposób deprecjonować sukcesu Simeone. Simeone, który zapracował sobie na ten triumf po prostu. I chciałbym zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest to, o czym wszyscy mówią, że Suarez odszedł do Atletico z Barcelony, no i dał mistrzostwo, strzelił sporo bramek i w ogóle był kluczowy, również w ostatniej kolejce. Często się takie historie zdarzają. Myślę, że można zazdrościć tych emocji, które były w Suarezie, który naprawdę udowodnił coś, tak? I przez większą część sezonu coś udowadniał. Zawsze jest to przyjemne, zwłaszcza że ja jako kibic Ajaxu jestem osobą, która zawsze będzie miała mnóstwo sentymentu do tej postaci, do jednego z lepszych kapitanów, od kiedy pamiętam Ajaxu, bo Suarez taką rolę w Amsterdamie pełnił. Pozostaje też kwestia Jana Oblaka. Jana Oblaka, który, jeśli mnie pamięć nie myli, był na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o liczbę obronionych strzałów w La Liga. Czyli nie chodzi o skuteczność interwencji, procent, tylko to, ile razy musiał interweniować. No i ktoś może powiedzieć, że no tak dziwne to trochę, że na pierwszym miejscu jest koleś, który zdobył mistrzostwo i że to niezbyt dobrze świadczy o mistrzu i tak dalej, i tak dalej. A ja się z tym bardzo głęboko nie zgadzam. Wychodzę z założenia, że może, wiecie, no, może jest to dla niektórych kontrowersyjne, ale w moim odczuciu bramkarz również jest częścią drużyny i powinno być tak, że mistrzem zostaje najsilniejsza drużyna, a najsilniejsza drużyna to jest ta, która ma najsilniejszy skład, a na siłę składu składa się jakość każdego z poszczególnych piłkarzy, w tym bramkarza. Nie jest fuksem Atletico to, że Atletico ma świetnego golkipera. Nie jest fartem to, że Oblak cały sezon prezentował równą formę. Nie jest jakimś zrządzeniem losu, że bramkarz Atletico jest prawdopodobnie najlepszym na świecie golkiperem. Także nie ma co umniejszać, czy to przez to, że mieli dobrego bramkarza już któryś rok w sumie, czy to, że nie wiem, że Barcelona z Realem miały trochę słabszy sezon. Wszyscy mieli trudno w bieżących, czy w zakończonych już rozgrywkach i to, że Atleti tak, a nie inaczej sobie poradziło, należy szanować, należy cenić, bo to też była sztuka. Z mojej strony, no cóż, gratulacje dla nowego mistrza La Liga. Kolejna informacja, którą zdecydowanie należałoby zaklasyfikować jako
Łamiąca wiadomość.
Jest taka, że od nowego sezonu Jose Mourinho będzie nowym trenerem Romy. Jeżeli choć odrobinę dłużej oglądacie mój kanał, to doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że Portugalczyk nie jest moim zdaniem człowiekiem sympatycznym, nie jest przeze mnie lubiany i możecie sobie pomyśleć, że to jest jakaś paranoja, że się strasznie uwziąłem na niego i że to jest niesprawiedliwe i tak dalej. Dlatego uznałem, że zasięgnę głosu opinii eksperta. Siema, to jest Duszan. Duszan, dwa słowa na temat Jose Mourinho. Może masz coś ciekawego do powiedzenia? Czy to jest, nie wiem, człowiek z rikczem? Sami widzicie, zdania nie są wcale podzielone. Mourinho swoją przeprowadzką do Rzymu zaskoczył trochę osób, mnie również. I z jednej strony nie jestem z tego zadowolony, bo lubię Romę. Życzę temu klubowi w sumie dobrze, zawsze mi się dobrze kojarzył, że to jest fajnie grająca w piłkę ekipa, ale z drugiej strony wydaje mi się, że przeprowadzka Mourinho właśnie do stolicy Włoch jest pewnym kolejnym etapem jego, upadek to może duże słowo, ale coraz bardziej spadku jego renomy, prestiżu i tak dalej, bo z całym szacunkiem dla klubu z Rzymu, no to jest to tak zwane, jest takie piękne polskie słowo, downgrade w porównaniu do tego, że był w Tottenhamie. Tak samo jak Tottenham był downgrade'em w stosunku do Manchesteru United. I Manchester United w momencie, w którym dołączał tam Mourinho, no też był pewnym klubem poniżej oczekiwań Portugalczyka. Także ta tak pochyła, krzywa linia jak najbardziej mi pasuje. Myślę, że jesteśmy coraz bliżej tego, żeby Mourinho już nie oglądać. On faktycznie na przestrzeni lat stał się mniej irytujący, przynajmniej dla mnie. Możliwe też, że dlatego, że troszeczkę na drugą linię się wycofał i nie jest już aż tak człowiekiem na świeczniku. No ale mimo wszystko jakoś troszeczkę ta jego postać przygasła i nie zrozumcie mnie źle, ja kolejny raz to powiem. Dobrze, że mimo wszystko Mourinho jest, bo każda dobra historia potrzebuje czarnego charakteru, a dla mnie Jose idealnie wypełnia wszystkie punkty, które taka postać musiałaby spełniać. No, wlicza się w to również porażka i myślę, że to, co czeka go w Romie, to porażką właśnie będzie. Szkoda Rzymian, no ale co zrobić. Ostatecznie nikt ich nie zmuszał do tego, żeby Siwego zatrudniać. Siwego, którego klubem we Włoszech jest Inter, jak wszyscy doskonale pamiętamy. Tak samo jak klubem w Anglii jego jest Chelsea. Planuję teraz robić filmy po prostu zbierające wszystko, nie będzie osobnych serii, może poza tą antyjedenastką, która cały czas gdzieś tam się w mojej głowie tworzy i jest pisana. Dlatego niepopularne opinie będą tutaj też wciskane. Ja raz na jakiś czas kilka z nich z tej potężnej bazy, którą mi podrzuciliście, będę zbierał. No i powiedzmy sobie, że Matthew Joseph twierdzi, że Luka Modric jest lepszym piłkarzem niż Xavi i Iniesta. Myślę, że każdy na świecie twierdzi w tym momencie, że Modric jest lepszym piłkarzem niż Xavi i Iniesta, zwłaszcza, że Iniesta już chyba kończy, czy skończył karierę w Japonii, a Xavi to od dawna jest już trenerem. Także tak, Luka Modric jest lepszym piłkarzem i nie jest to niepopularna opinia. VAR jest wspaniałym systemem i jedynym ratunkiem dla sportu, a osoby mówiące inaczej to boomerzy. Ja jestem boomerem, chyba tak w internetowym słowa tego znaczeniu, i też uważam, że VAR jest wspaniały. VAR popełnia błędy, VAR bywa irytująco długi, VAR jest za słabo nam wszystkim wytłumaczony przede wszystkim, takie odnoszę wrażenie, ale każdy, kto twierdzi, że bez VAR-u było lepiej, nie ma racji, po prostu. W moim odczuciu to nawet nie jest kwestia opinii, to jest kwestia faktów. Z VAR-em nadal nie jest idealnie, to trzeba dopracować, ale jest uczciwiej. A to powinien być priorytet. Druga liga japońska to poziom wyżej niż polska ekstraklasa. Niepopularna opinia, która powinna być popularna, bo to prawda. Ufam Kamilowi, nie wiem, czy to prawda, ale włączam sobie raz na jakiś czas parę minut ekstraklasy i nie widzę powodu, dla którego miałbym Kamilowi nie wierzyć. Luka Modric to poziom Iniesty i jest lepszy niż Xavi. To już chyba było. W ogóle temat Modricia, Iniesty i Xaviego się pojawia tak często, że trudno jest mi to traktować jako niepopularną opinię. No nie, to za często się pojawia. Gdyby nie kontuzje, Abu Dhabi wszedłby na wyższy poziom niż Patrick Vieira. Niewykluczone, Diaby poza klawym wąsem był też dobrym piłkarzem, chyba najbardziej szklanym, jakiego kojarzę w ogóle. Ale to jest takie gadanie, no... Gdyby nie to, że mnie kiedyś bąk ukąsił w brzuch i że przez to strasznie spuchłem, no to ja teraz byłbym jednym z najlepszych bramkarzy, jakich Polska nosiła. No ale niestety skończyłem na kanale na YouTubie, który tutaj prowadzę i no cóż, jakoś tam się realizuje, ale to powinno być dużo więcej oczywiście. No i jest to też ze szkodą dla naszej reprezentacji, no bo Wiadomo, że byłbym lepszy od Szczęsnego. Karim Benzema jest lepszym napastnikiem niż Raul González Blanco. To chyba faktycznie jest niepopularna opinia, ale wydaje mi się, że tylko i wyłącznie dlatego, że wokół Raula no, urosła naprawdę niesamowita legenda. Legenda całkowicie zrozumiała, zasłużona i tak dalej. Zgadzam się jednak. Raul możliwe, że jest moim ulubionym piłkarzem w historii Realu, ale Karim więcej wygrał, Karim więcej postrzelał. Znaczy nie patrzyłem teraz w liczby, ale jeżeli Raula jeszcze nie wyprzedził w Lidze Mistrzów, to jeszcze to zrobi. A jest piłkarzem dużo kompletniejszym od sympatycznego Hiszpana, władcy pierścieni, jak to niektórzy zwykli mawiać w związku ze sposobem, w jaki González celebrował swoje bramki. Nie mówi mi się tego łatwo, no bo tak jak mówię, mam wielki sentyment do Raula, do jego bramek na Camp Nou, do gola z Walencją w finale Ligi Mistrzów i tak dalej, ale no Karim jest lepszym piłkarzem. No pytanie tylko, na ile to wynika z tego, że piłka sama w sobie poszła do przodu. Niewykluczone, że ma to coś do rzeczy. I to wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. Jeżeli macie choć trochę serca i dobroci w sobie, to zasubujcie. Zobaczcie, macie tutaj takiego koleżkę, który no bardzo tego potrzebuje, jest głodny, żre mi palec, bo nie mam jak mu jedzenia dać. Także potrzebne jest wasze wsparcie. To jakbyście w ogóle wspierali kanał, to już najlepiej by było, bo koleżka, który się Alces nazywa, będzie miał co jeść. No, także to zachęcam robić. Poza tym, no cóż, w linku przypiętym, czy w komentarzu przypiętym pod tym filmem znajdą się rzeczy wszelakie, nie wiem, jakiś link do mojego Twittera, który jest niesamowity na przykład. I tak poza tym zachęcam do komentowania. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca, no to napiszcie proszę w komentarzu: ojej, jak to koteczki nie w piwnicy. Będę za to wdzięczny. No i dzięki za uwagę. Cześć.